Hej kochani, jestem Nikola, a wy jesteście na naszym kanale. Dzisiaj jest środa, nie poszłam do szkoły, bo idę na szczepionkę po ukończeniu 18 lat. No masakra, nie lubię takich rzeczy. No ale jak trzeba, to idę. W ogóle miałam nadzieję, że mama mnie zawiezie, ale przychodnia jest otwarta teraz by do 12:30 i później chyba od 16 albo od 15, nie wiem, mniejsza. W każdym razie później będzie dużo ludzi. <sighs> Więc idę na nogach. 20 minut w jedną stronę. Czy mi się chce? Oczywiście, że nie. Ale idę, <laughs> bo muszę. Siemka, jestem już po szczepieniu, było mega szybko. Strasznie szybko to poszło. Nie dość, że doszłam szybciej, bo szłam takim dosyć szybkim krokiem. Doszłam w około 15 minut. Na dodatek weszłam, od razu byłam, wyszedł ktoś z gabinetu, do którego szłam, więc od razu weszłam. Wszystko było G i od razu na szczepionkę. No to zajęło z max 5 minut, no nie? Jestem już zaszczepiona i wracam teraz szybko do domku. Ja w ogóle zapamiętałam, że jak szczepionka się robi, to ja przecież zawsze w ryk, no masakra, no nie? A teraz? W mordę to w ogóle nie boli, co jest? Byłam w lekkim szoku, no nie? Ale dobra, przeżyłam, nic nie bolało, teraz mnie lekko ramię boli. Ale przejdzie, mordy, przejdzie. Damy radę. Muszę przestać nawet mówić mordy, sorry. Pyszne pancake'i już gotowe, zabieram się do jedzenia. Dobra, kochani, jem pancake'a. Jak zwykle pyszne. Jezu, te pancake'i są takie dobre. Nigdy się na nich nie zawiodłam. Ale jeszcze w ogóle tak chciałam powiedzieć, że to jest ostatni vlogmas w sumie. Miałam trochę inny na jego plan, ale no, wyszło jak wyszło. I tak jestem zadowolona, że go nakręciłam. Zawsze jest jakaś fajna pamiątka. I cieszę się, że ze mną byliście, że oglądaliście to. Oczywiście to jeszcze nie jest koniec, więc oglądajcie dalej. No, a ja zabieram się dalej do jedzenia z pysznymi malinkami. A najlepiej patrzcie. Bierzemy pancake'a, wódeczkę. Hejka kochani, jest 23 grudnia, jestem teraz sama w domu i mam pomysł. Tylko muszę wam powiedzieć to teraz, bo prawdopodobnie jak będę nagrywać ten pomysł, nie będę w stanie mówić. Dlaczego? Bo dzisiaj jest 23 grudnia, jutro jest Wigilia. U nas Mikołaj przychodzi od rana do nas do domu, plus jeszcze przychodzi tam, gdzie mamy Wigilię, już tak pod wieczór, no nie? I Od rana, jak będziemy u nas w domu, chcę wstać wcześniej, pomalować się w miarę na Grincha, schować wszystkie prezenty, które będą pod choinką, jeśli jakieśkolwiek w ogóle będą, i po prostu przebrać się za Grincha i że świąt nie ma! Tylko że moja siostra dosyć wcześnie wstaje, więc będę musiała ustawić budzik na jakąś 5:00. Chociaż wydaje mi się, że w tamtym roku wstała o 5:00 w Wigilię, więc w sumie nie wiem, ale muszę też tak wstać, żeby nikogo nie obudzić, a tym bardziej jej. Nie wiem, jak to zrobić, no nie? I myślę, że pójść już przebrana na zielono spać. I po prostu jak wstanę, szybko nałożyć zieloną kredkę, znalazłam Nadi taką, i zrobić jakieś takie tutaj te kreski, co on miał. I znalazłam sobie włóczkę, więc przykleić na brwi i na palce. I po prostu oni przychodzą, a ja, bo ja tak przebiorę się, wyjdę, bo tak, wyjdę tutaj z pokoju i wyjdę dzisiaj z pokoju, będę w salonie to robić. I przez to, że nie wiem, o której będę musiała się obudzić i nie, żeby na nich nie czekać tak po prostu nie śpiąc, no bo kurde jednak przyszli do domu. Wiem, że wam mówiłam, że muszę się pomalować za Grincha, ale stwierdziłam, że to jest zbyt niebezpieczne, pewnie mi to by nie wyszło. Więc uważajcie, zrobiłam sobie maskę tanio budżetową, pięknie zrobioną przed chwilą. I moje przebranie. Uwaga, jesteście gotowi? Zaczynamy. To jest maska i uwaga, to jestem ja, widzowie, jakbyście nie wiedzieli. Dobra, koniec tego pajacowania. Koniec tego pajacowania. Mówię ciszej, bo Nadia śpi. Moja rodzinka jest teraz w kinie i ja właśnie to przygotowywałam wszystko. Chowam to za kanapę i później będę musiała przyjść tu spać i schować wszystkie prezenty, jeśli jakiekolwiek w ogóle będą.
That's all that I am asking for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas I just want a little peace.
Zabieram teraz te prezenty. Grinch, świąt nie będzie! Zabrałam wam wszystkie prezenty!
Ty nie będziesz miała świąt, nie będziesz miała świąt.
Jest.
Ja mam wszystkie nasze prezenty.
No na pewno.
Dobrze, że nie wiesz, że są w gospodarczym. Nie, nawet nie próbuj tam sprawdzić. Nie. Stój. Nie ma ich tam. Naprawdę ich tam nie ma. Nie, nie zostań. Nie ma ich tam, nie sprawdzaj. Nie.
Jakie oszukiwanie.
Nie. Nie, nie. Moje prezenty miały być wszystkie dla mnie. I co teraz?
Jak?
Uwaga, w ogóle to był taki trochę prank. Wiecie, że to ja byłam Grinchem?
Wiem.
A.
Przecież Grinch nie ma paznokci pomalowanych, nie?
Oj, dobra, teraz ty jesteś Grinch.
Ale przecież nie mam długich paznokci, nie jestem Grinchem, bo wiesz.
Dobra, prezenty! Ja musiałam to pochować.
No dobra.
Wszystko, żeby wam zrobić pranka. Otwieramy?
Tak.
A był Mikołaj?
No był!
No to co zamykasz?
Naprawdę?
No. A mleka nic nie wypił.
Nie, a tu? Był. Faktycznie.
Ale dlaczego? Mleko wypite, ale pierniczek nie zjedzony.
No mówiłam ci, że taki wielki, że on nie zje pewnie całego. Mówię ci, on w każdym domu. A zobacz, jak marchewka pokruszona.
To przynieście wszystkie prezenty.
Dobra, tak.
No wiem.
Biorę. Ale mięciuchna.
No wiem.
Nie?
Ja też mam taką.
<clears throat> Mega.
I będziesz miała swojego ukochanego Majka na koszulce?
Tak. Tak.
No.
Chyba za duża. <laughs> Za duża.
Fajna, ekstra, no.
Ale za duża.
No to co fajna, będziesz miała sukienkę. Dobra, jedziemy dalej.
Maxi i
Voucher.
Voucher o wartości 150 zł.
Na co? Na co?
Tatuaż?
Na pierwszy tatuaż. Wiem.
Na pierwszy tatuaż? To się tylko...
Gdzie się Dobra, jeszcze 24 okienko otwieram. Uuu, coś dużego. Co to jest? Żel pod prysznic, taki brokatowy. Kurde, nieźle. Jedziemy teraz na Wigilię do naszej cioci, no nie?
Tak, a ja w swoim kubeczku mam herbatę.
Nadzia dostała od Mikołaja termos, no nie? I teraz pije, już 3 herbaty dzisiaj wypiła.
Tak. <laughs>
No. Jest u nas brzydka pogoda, śnieg cały stopiał i pada deszcz. Jestem u cioci, albo pokażę, jak jestem ubrana.
Be blind to one another. The differences are small. We all have got a cross to bear. We all have
A my nie?
My tak.
My jeszcze nie?
My już się dzieliłyśmy.
Tak? No to teraz musimy wszystkie zjeść całe, no nie?
Mhm.
got our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek? For Christmas, I just want a little peace.
Albo razem zjemy, co? Lakaj. Czekaj, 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 bo trzeba wyjść. Przyjechałam teraz do mojej babci i zobaczcie, jaką moja babcia ma piękną choinkę.
And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all
Jestem u babci, teraz piję, robię sobie kakałko w świątecznym kubeczku. Kurde, nie wiem, czy to mi wyjdzie patrząc w kamerę, ale uwaga. O, no, prawie. Zaraz dokończę sobie kakałko i lecę z moją prababcią obejrzeć Kevina, bo leci w telewizji, więc zajadając pyszny serniczek zrobiony przez moją prababcię, będziemy oglądać Kevina i pić ja kakao, ona kawę.
If you want a Christmas day, I can give you a cup of cocoa. Even if it was cold, babe, don't worry,
Moja pudełeczka. Tylko tatuaże mnie wkurwiłaś. Nikt, ale nie, wiesz co, leżę sobie tak. Nikt w rodzinie nie ma tatuażu. Ani Paulina, ani Dawid, ani, rozumiesz, ten, kto tam jeszcze jest? No z naszej rodziny nikt nie ma. Ona będzie miała tatuaż. Taką ma ładną cerę, taki spierdolić tak no. No, ale słuchaj, Nikola, popatrz, jak te ludzie wyglądają i zobaczysz jeszcze za chwilę, jak to, nie wiem, jak tak można chodzić. Całe ręce, rozumiesz?
I'll be there.
Teraz z moim tatą gramy szybką rundkę w labirynt z minionków. Dostałam kiedyś to na urodziny od jakiejś koleżanki. Zaczynamy od rozłożenia labiryntu. Musimy ułożyć klocki, tak w sumie losowo. I później losujemy karty z postaciami i będziemy musieli dojść do nich jak najszybciej. Po prostu szybciej niż przeciwnik będziemy musieli zebrać wszystkie swoje postacie.
Okej, są karty. Z daleka. I z bliska. Minionkowe karty, które trzeba zlosować.
Ja myślę sobie jakie...
Every night I see you falling down there. Baby, you might feel like hurting, hiding down there. And so much worries you were holding inside of you. The scars and tears will dry
I zostaje nam świrnięty doktor i go nie... I doktor wygrywa. Jest najgorszy z minionków. Gratuluję.
You'll be fine, don't worry, babe. I'll light up the candles for you. I will say that my Christmas dance for you.
Matko, słuchajcie, to trzymałam Klarę i ona obeszła wokół drzewa i chciałam przyłożyć smycz i tak czułam, jak mi plecy poszły w płaszczu. Ale to jest po prostu, ono ma jakieś słabo szycie ten płaszcz, tak? No, że moja babcia była krawcową, to się zajmie tą sprawą. Klara? Szybko! Szybko! No! Klara! Chodź! Zobaczcie, jak moja babcia ogródek przyzdobiła. Ja w ogóle wszłam tutaj i mówię, Jezu, co to za ludzie tutaj stoją, no nie? A to czapki założone.
If you want a Christmas day, I can give you a cup of cocoa.
Zobaczcie, jak ten ogródek musiał pięknie wyglądać, jak śnieg spadł. Co to za piękna psinka była na spacerku? Kto był na spacerku? No taka piękna morda. Tak? Byłaś na spacerku? Aha, ha, ha. No i to koniec naszego vlogmasa, naszego krótkiego takiego vlogmasika. Mam nadzieję, że podobały wam się te odcinki, że trochę poczuliście klimat świąt, wczuliście się w ten taki rodzinny klimat, bo trochę widać, wydaje mi się, że widać go u mnie na filmach. I co? Dziękuję, że ze mną byliście jeszcze raz i zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał, bo to mega motywuje do działania. I widzimy się następnym razem. Hejka!